Test liczi. Najpierw trzeba ją <laughs> przekroić. Kroimy. Ojejku. Sok wyleciał. Dobra, i patrzcie, zrobiłam taką dziurę i już widać liczi. Jakie to fajne. A! Wyleciało samo. Ogólnie <laughs> była w Lidlu. Jedno kosztowało chyba 2 złote. Coś koło tego i... Ugh. Boże, strasznie to jest dziwne. No, próbujemy. O Boże. Jest to trochę gorzkie, trochę słodkie, a trochę takie ostre. Nie wiem, czy to tak powinno być. No. W ogóle ja nawet nie do końca <laughs> wiem, jak to się je. Więc proszę nie oceniać. A ta pestka chyba nie jest jadalna. Trochę to słone, ale to jest mega fajne. Ale trochę to słone i nie wiem w sumie, czy polecać. Bo to jest strasznie... Patrzcie, jak to wygląda. To wygląda o tak. To jest strasznie... No i... Nie wiem, czy było warto. Ja kupiłam takich 4. Więc no.